Dzień dobry. Pasieka pod klonami. Minęło prawie dwadzieścia cztery godziny od wczorajszej sublimacji. Zobaczymy, jak tam osyp. Czy coś tutaj spadło. Co to tutaj się dzieje na tej dennicy? No coś tutaj jest. Coś tu zleciało. Tak to wygląda. Dobra, to liczę i zaraz dam znać. To ja się doliczyłem osiemnaście sztuk. Jak na pierwszy dzień. Dobra, zmiotę to, żeby było na jutro czysto i zobaczymy, jak to będzie jutro. A tutaj kolejny ul. W moim przypadku ósemka to jest ten warszawski zwykły. No i tyle tego towarzystwa jest. No dobra, liczę i zaraz też dam wam znać, jak to wygląda. Ale widzę, że podobnie lub może nawet trochę mniej. Zaraz dokładnie powiem, ile ich jest. To w warszawskim zwykłym w większości na razie od sklepiny, a warozy to doliczyłem się na razie trzy sztuki. Także tutaj za wiele nie spadło. Ale to nie ma co tam się, myślę, uśmiechać na razie, bo być może jeszcze w następnych dniach będzie spadało więcej, bo pamiętam, jak tam koledzy z innych kanałów robili, to też w jednym dniu potrafiło być kilka sztuk, dwie, trzy, a, a na następny dzień dwadzieścia, także póki co to tutaj za wiele nie spadło z tego warszawskiego. Może ich tam za dużo nie ma. To by było też całkiem dobrze. No i dobra. Jutro kolejne liczenie za dwadzieścia cztery godziny kolejne. No i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Pozdrawiam serdecznie.